Cześć, dzień dobry. Witam Was na kanale HAPPYDENTAL Academy. Dzisiaj porozmawiamy o białej diecie. Biała dieta to termin, który dość często pojawia się w gabinecie stomatologicznym w kontekście wybielania zębów. O co dokładnie chodzi z białą dietą? Kiedy należy ją stosować? Jak długo? I jakie pokarmy wtedy możemy spożywać, a których powinniśmy unikać? O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Biała dieta jest ściśle związana z zabiegiem wybielania zębów. Jeśli wybielacie zęby w gabinecie, bądź też w domu, ale przy pomocy profesjonalnych produktów zawierających nadtlenki, czy to nadtlenek wodoru, czy nadtlenek karbamidu, wówczas należy o tej białej diecie pamiętać. A białą dietę zaleca się także po przeprowadzeniu zabiegów higienizacyjnych, takich jak piaskowanie. Bezpośrednio po zabiegu wybielania nasze zęby są o wiele bardziej podatne na przebarwienia. Wręcz można powiedzieć, że chłoną one kolory z czy to syntetycznie, czy też naturalnie barwionych pokarmów czy napojów. Stąd też tak istotne jest, aby stosować białą dietę. Podstawowe założenie odnośnie białej diety określa, iż ten czas przestrzegania diety powinien wynosić dwukrotność czasu wybielania zębów. I tutaj na przykładzie wybielania nakładkowego, czyli tego wybielania, w przypadku którego aplikujemy specjalny preparat do nakładek takich indywidualnych przygotowanych przez technika i to wybielanie wykonujemy w domu. Jeśli wybielaliśmy się przez pięć dni, okres białej diety to dziesięć dni. Sama biała dieta nie powinna jednak trwać krócej niż siedem dni. Jest to taki optymalny czas pozwalający na prawidłowe wysycenie naszych zębów i właśnie osiągnięcie tego odpowiedniego koloru związanego z wybielaniem. Naturalnym jest, że jeżeli mówimy o białej diecie i o tym, że powinniśmy trzymać się tych neutralnych kolorystycznie pokarmów, to zakazanymi będą wszystkie te, które dają intensywny kolor. Jeśli mielibyśmy wymienić przykłady tego typu produktów, to wśród owoców są to na przykład jagody, truskawki, czarna porzeczka. Wśród przypraw kurkuma, curry. Do takich grona takich produktów zakazanych zaliczyć możemy także czerwone wino, kawę, herbatę, ketchup, a nawet czekoladę. A więc tutaj należy naprawdę zwracać uwagę na pokarmy, które właśnie tego rodzaju barwniki, czy to naturalne, czy też syntetyczne mogą zawierać. Co istotne, w przypadku wybielania jakby samego czasu po ekspozycji naszych zębów na substancję wybielającą, od trzydziestu minut do nawet dwóch godzin powinniśmy w ogóle wstrzymać się od spożywania jakichkolwiek pokarmów. Dopuszczalne wówczas jest jedynie jakby picie wody małymi łykami. I tutaj ten czas jest uzależniony od preparatu, jakim się wybielamy, mówiąc tak trochę, stosując taki skrót myślowy, a także od zaleceń producenta. Więc warto wówczas skonsultować się ze stomatologiem, dopytać dokładnie, jaki ten czas powinniśmy zachować. No i to samo jest, jeżeli chodzi o okres stosowania samej białej diety, bo to również będzie uzależnione od sposobu, jakim wybielamy zęby, o tym wspominałam przed chwilą. A jeśli wiemy już, czego nie jeść, to teraz powiem Wam, co możemy spożywać w trakcie białej diety. Odwracając sytuację, dopuszczalnymi są wszystkie te produkty, które mają biały bądź neutralny kolor. I tutaj nabiał będzie wpisywał się jak najbardziej w produkty dozwolone. Możemy spożywać drób, białe ryby, owoce morza, również ryże. Jeżeli chcemy, aby móc jakby spożywać je z sosem, to ten sos musi być biały bądź też jasny, bez zastosowania barwiących przypraw, na przykład tych, o których mówiłam przed chwilą. Możemy pić wodę, oczywiście jakieś produkty mleczne, które mają też jakby naturalny kolor, nie są zabarwiane, a także białe warzywa, pietruszka, mówię o korzeniu oczywiście, nie o natce, która jest zielona, seler, kalarepa, więc to są wszystko te produkty, które spożywać możemy. Tak jak w przypadku pokarmów powinniśmy zwracać uwagę na to, czy nie zawierają one barwników, które mogą przebarwić zęby. Tak samo w przypadku produktów do higieny jamy ustnej, które stosujemy bezpośrednio po wybielaniu, powinniśmy zwracać uwagę na ich kolor. Wybrałam cztery przykłady past do zębów, które moim zdaniem świetnie sprawdzą się po zabiegu wybielania. Są to pasty remineralizujące, czyli takie, które będą wpływały na wzmacnianie szkliwa, ponieważ po samym zabiegu wybielania nie ma konieczności stosowania past wybielających, bo nie ma jeszcze czego wybielać, nie ma jeszcze osadów, które należałoby usunąć, więc dodatkowe intensywne działanie wybielające mogłoby tylko nam zaszkodzić. Działanie remineralizujące sprawia, że po pierwsze szybciej pozbędziemy się nadwrażliwości, która często towarzyszy wybielaniu zębów, a po drugie wzmocnimy szkliwo naszych zębów, będzie ono wyglądało lepiej i ten efekt wybielenia będzie po prostu ładniejszy, będzie bardziej widoczny. Tak jak wspomniałam, mam przed sobą cztery pasty. Trzy z nich zawierają fluor, jedna jest bez fluoru. Opcją bez fluoru jest pasta BioRepair, która działa w oparciu o taki system cząsteczek MicroRepair, cząsteczek hydroksyapatytu, które wbudowują się w mikropory, mikropęknięcia w szkliwie i właśnie w ten sposób je wygładzają, remineralizują. Jak widzicie, pasta jest biała, klasyczna, a więc tutaj nie ma niebezpieczeństwa jakiegokolwiek zabarwienia. Druga pasta, która znajduje się przede mną, to pasta Vitis Sensitive. Tutaj mamy dwa takie główne składniki. Jest to fluor i jest to nanohydroksyapatyt, czyli znowu to działanie remineralizujące jest intensywne. Dodatkowo w tej paście znajdują się składniki, które wspomagają nasze dziąsła. Pasta także jest biała, ma niski współczynnik ścieralności, więc będzie delikatna dla szkliwa naszych zębów. Trzecia pasta to pasta Curasept Biosmalto. Ta akurat wersja jest przeznaczona dla osób, które jakby chcą zapobiec abrazji i erozji szkliwa. A Curasept ma jeszcze pastę w wersji Sensitive, czyli taką stricte do zębów wrażliwych. Natomiast celowo jej tutaj nie wzięłam, dlatego że ona jest delikatnie różowa. Więc aby skupić się na produktach białych, wybrałam właśnie wersję um, tę niebieską um, przeciw abrazji i erozji. Ta pasta również jest biała. Ona zawiera specjalny kompleks składników, który również sprawia, że ten efekt ochronny, remineralizujący jest tutaj na bardzo wysokim poziomie. I ostatnia pasta, która znajduje się przede mną, to pasta Apacare, która również łączy w sobie działanie fluoru i hydroksyapatytu, czyli to działanie takie dwutorowe, dlatego że hydroksyapatyt wbudowuje się w te mikrouszkodzenia szkliwa, a fluor bardzo dobrze utwardza jakby tę świeżo nabudowaną warstwę. Wszystkie pasty są białe, więc jak najbardziej bezpiecznie możemy stosować je w trakcie jakby tej białej diety.
Podobnie jak z pastami do zębów wygląda sytuacja z płynami do płukania jamy ustnej. E, tutaj też przygotowałam dla Was cztery przykłady płynów, które spokojnie możecie stosować po wybielaniu. E, trzy z tych preparatów są preparatami remineralizującymi, e, jeden jest preparatem wybielającym. No i teraz można byłoby powiedzieć, że przed chwilą mówiłam o tym, żeby nie stosować produktów wybielających, raczej skupić się na remineralizacji. I jeśli chodzi o pasty, to jak najbardziej podtrzymuję. W przypadku płynów różnica polega na tym, że płyny, które są wybielające, one stricte nie wybielają zębów. Mają natomiast substancje, które pomagają jakby blokować odkładanie się em, osadów czy też przebarwień. Więc dlatego taki jeden płyn tutaj się w zestawieniu znajduje i jest to płyn firmy G A M Original White. Jak widzicie, jest on bezbarwny, więc swobodnie możecie go stosować po wybielaniu. Zawiera fluor w ilości dwustu dwudziestu sześciu P P M, więc można go bezpiecznie stosować. I dodatkowo ma taki właśnie system właśnie blokujący odkładanie przebarwień. Dodatkowo mamy tu składniki działające ochronnie na dziąsła. Drugi płyn to jest już płyn remineralizujący, taki ochronny. Jest to płyn BioRepair, który jest o tyle specyficzny, że on jest dość gęsty. Jest taką zawiesiną, można powiedzieć, która pozostaje nam w kieszonkach dziąsłowych, w przestrzeniach międzyzębowych i daje dłuższy efekt świeżości. Dodatkowo, podobnie jak w przypadku pasty, tutaj również mamy system cząsteczek MicroRepair, czyli takich odbudowujących, właśnie remineralizujących. Płyn zawiera również cynk, więc właśnie to działanie odświeżające będzie miał bardzo efektywne i ksylitol, który działa przeciwpróchnicowo. Trzeci preparat, trzeci płyn to płyn Apacare. On, jak widzicie, jest biały, jest takim właśnie nieco gęstszym płynem. I tutaj mamy hydroksyapatyt w takiej formie medycznej, który bardzo dobrze wbudowuje się w mikropory, mikropęknięcia, bardzo dobrze zabezpiecza zęby przed próchnicą i właśnie przed wszelkiego rodzaju uszkodzeniami, nazwijmy to. Ostatni preparat, który jest przede mną, to również forma zawiesiny. On jest chyba najgęstszy z tych wszystkich, które tutaj przedstawiam. I to jest płyn Innova. Również bardzo dobre, efektywne działanie, jeśli chodzi o wzmacnianie szkliwa zębów, o działanie remineralizujące.
Więc jak najbardziej sprawdzi się w tym etapie, takim pierwszym etapie po wybielaniu zębów. Więc tak jak wspomniałam wcześniej, warto, abyście poza tym aspektem zwracania uwagi na dietę, również zwracali uwagę na to, jakich artykułów do higieny jamy ustnej używacie, co stosujecie, po to, aby móc cieszyć się tym pięknym, wybielonym uśmiechem, uśmiechem jak najdłużej. Dzisiaj to już wszystko, co dla Was przygotowałam. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Jeśli nasze filmy Wam się podobają, to oczywiście zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału, do klikania w dzwoneczek, ale także do pozostawienia komentarzy pod filmami, bo to pokaże nam, że faktycznie um, warto robić to, co robimy, a może macie na przykład jakieś pytania, na które um, odpowiedź będziemy mogli przygotować w kolejnych filmach. Dzisiaj Wam już serdecznie dziękuję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.